Andziaks, a jak ty się czujesz jako żona, przeskakując do kolejnego tematu?
Fajnie się czuję, natomiast nic się u nas tak naprawdę nie zmieniło, dlatego że my już długo bardzo ze sobą jesteśmy i ja nie czuję takiego przeskoku, wiesz, jakby dziwnie mi czasami mówić mój mąż, ale już się przyzwyczajam, ale nic się u nas nie zmieniło, totalnie nic. Niektórzy znajomi nasi mówili, że nawet te pierwsze zakupy jako mąż i żona to były takie magiczne. Ja nawet nie pamiętam tych pierwszych zakupów, wiesz, po ślubie, więc nic się nie zmieniło.
A jak wspominasz swoje wesele?
O, mój mąż obok, zobacz, stoi.
Obok, obok gada z jakąś dziewczyną.
<laughs> Z jakąś tam.
Jak wspominasz wesele z perspektywy czasu?
Fajnie, natomiast dużo rzeczy nie byłam świadoma, muszę przyznać, że mózg mi się wyłączył i nawet ja myślałam, że mojej córki już później nie było, ona była, bo widziałam na zdjęciach, że się bawiła. Wszystko, ja się czułam jak w innym wymiarze. Wszystko się działo i ja byłam taka troszeczkę otłumiona, więc fajnie było, piękny, magiczny czas, ale chciałabym jeszcze, jeszcze i żeby się nie stresować.
A jak tam u was na weselu było z nagrywaniem? Można było nagrywać całą noc, czy mieliście jakąś taką przestrzeń czasową, gdzie nagrywamy, a później nie nagrywamy? Jak to było?
U nas nic nie było jakby mówione. Wiadomo było, że goście mają pełną tutaj wolność i mogą robić co chcą. No i faktycznie nikt tak nie stopował ich, natomiast goście faktycznie, tak jak sobie przypomnę, to nagrywali, myślę, do północy, a później już o tym nie myśleli. Tylko bawiliśmy się do... Mój mąż do 10:00. <laughs> Więc już bez telefonu, więc jednak większość czasu bez telefonów byliśmy.
O! A jak tam prezenty?
Fajnie, wszyscy pytają, ile dostałaś najwięcej w kopercie?
<laughs> No właśnie, ile dostałeś? Wiem, że tam od strony którejś, od kogo?
Nie powiem.
Od której strony? Od rodziców. Bo coś tam mówiłaś w poprzednim wywiadzie, coś tam podsłuchałem.
Nie, faktycznie jakieś tam kwoty dostaliśmy od chyba rodziny największe.
A to porozmawiajmy o takich rzeczach materialnych, jakie były prezenty takie, wiesz, symboliczne, bo czasem przynosi coś takiego małego, co po prostu rozrywa serce, jest tak miło.
Chyba nie było takich prezentów. Dostaliśmy szklanki.
Mhm.
<laughs> Dostaliśmy chyba takie talerzyki na tapasiki. O, bardzo ładny prezent niematerialny, który na pewno będzie ze mną na długo. To jest kartka od mojej świadkowej, w której były włożone pieniądze, natomiast kartka była namalowana i to byłam ja sprzed ołtarza. Żanetka wiedziała, jaki ołtarz będzie, w jakiej stylizacji będę, jaką stylizację będzie miał Luka i zleciła właśnie taką kartkę, więc faktycznie ta kartka była taka wyjątkowa i ciekawa.